No witam na moim kanale, zobaczcie w imię Króla dwa. Mieliśmy kilka tam sekund z wystąpił to nawet rakieta na na T V po, po, po kaszara. Potem spotkała wujka, że wystąpił Kopluger, który był trochę gorszej i słabiej, i wujka się wystąpiła krójka, która też nie gała do spółki, która kilka gała rakę, wujka i krójka już takie trochę nieporozumienia na ekranie. Czas na ocenię film.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet O C i A C Warty w dobrej cenie, a wraz z nim najlepszą likwidację szkód. Kup na warta kropka p l lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć. Były komandos zostaje wysłany w niezwykłą misję. Trafia do średniowiecza i musi wypełnić pradawną przepowiednię. Jego wyszkolenie i wiedza mogą odmienić los królestwa. W ferworze wojny musi uratować przyszłość. Dolph Lundgren w filmie W imię Króla dwa. Dwa światy. Zobacz na kanale Filmbox.
Film opowiada o pewnym człowieku, który przyjeżdża do świata, żeby no, skończyć komplet niska i kochanie, ponieważ pojawi się jakiś portal świata i tam jest zaatakowany przez ludzi, po czym jest przeknięcie przez lustro, no i pojawi się w ogóle inny miejscu, w jakimś jakimś rycerzach. No i nie widziałem filmu, czemu i w filmie były rycerze, a nie było królestwa. Mamy jakaś króla, która jest no bardzo słabo tutaj ubrany, bo nie ma kobry szachy, jako korona też, jaka raka jest jakaś cesara biała, niepokolorowana. No i to film jak mu mamy króla, a nie mamy królestwa, nie mamy i, i kogoś nikogo takich rycerzy, wszystko jest takie i sztuczne i nieprawdziwe. I smok też na gaurakę, Gobluger w tym filmie po prostu też na gaurakę, gra królewskie słowa film też na końca kobry, trochę męczący wista. I mówię, jedynka fana, dwójka i trójka to już takie nieporozumienia na ekranie i kosmos. Moja cena na produkcji to jest tylko jeden na pięć. Film na bardzo polecam. A to tyle, do zobaczenia w kolejnym filmikach na moim kanale.